Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas, to już jest dzień czternasty i mamy dzisiaj środę. Śniegu nie ma, nie spadł, tak jak mówiłam, że nie spadnie, chociaż pogoda pokazywała co innego. E, ale jest cały czas mroźno i w ogóle dzisiaj zauważyłam, że mamy lód w ogrodzie. E, i trzeba uważać, jak się idzie. I słuchajcie, za dziesięć dni Wigilia. Uwierzycie w to? Za dziesięć dni już. Ja nie mogę w to uwierzyć, że ten czas tak szybko leci. Ehm, dzisiaj, słuchajcie, pojawili się robotnicy z maszyną i już nałożyli tynk. Eee, powiedzieli, że jeszcze jutro przyjdą dokończyć i będzie koniec. Także jest duża szansa, że się przed świętami jednak wszystko zakończy, bo mam nadzieję, że jeżeli oni jutro skończą, no to w tym tygodniu jeszcze przyjedzie ekipa, która zabierze to rusztowanie. Chwilowo, słuchajcie, jest po prostu totalny syf, jeszcze gorszy niż był. Masakra jest totalna. E, my w ogóle musimy wchodzić przez ogród, zaraz wam powiem dlaczego. Em, ale generalnie ja myślałam, że oni będą nakładać tynk, a potem jeszcze malować, wiecie, czekać aż ten tynk wyschnie, co w warunkach atmosferycznych obecnych to masakra by była. E, no i wtedy będą nakładać jakąś, wiecie, jakiś kolor. Ale się okazało, że nie, bo ten tynk, który oni nakładają, już ma kolor w sobie, więc tylko nałożyli tynk, jutro będą dokończać, więc pewnie będą tam, wiecie, wyrównywać, tak mi się wydaje. No i będzie koniec. Generalnie zaskoczyli mnie bardzo, bo um, jak się tu wprowadziliśmy rok temu i nagrywałam też vlogmas właśnie, to pokazywałam wam, jakie są brudne okna z tamtej strony, z zewnętrznej. E, właśnie od malowania były ślady po jakiejś farbie. E, no i wiadomo, no tutaj nie są okna takie jak w Polsce, więc no nie ma szans, żebym ja to umyła, chyba żebym wzięła drabinę. Ale ja na drabinę nie wchodzę, e, więc bym musiała zamówić, wiecie, ekipę, która by te okno umyła. I obawiałam się, że teraz będzie dokładnie to samo, ale oni mnie bardzo zaskoczyli, bo przykleili na wszystkie okna i na drzwi folię. W związku z tym teraz musimy chodzić przez ogród, bo ponieważ jutro wrócą, to ta folia cały czas jest. I takim sposobem właśnie dzisiaj nie zasłoniłam okien, bo nie ma po co, bo jest folia i w ogóle nic nie widzimy, co się dzieje z tej strony domu, tylko możemy widzieć, co się dzieje w ogrodzie. No ale przyjechali, już jest większość roboty zrobiona, więc się cieszę i liczę na to, że jednak się uda. Tylko zastanawiam się, wiecie co? Kto przyjdzie nam ten salon zrobić? Tak się zastanawiam, czy oni w ogóle o tym pamiętają. Słuchajcie, dzisiaj, tak jak mówiłam wczoraj, będzie druga część haulu zakupowego z Shein, bądź też Shein, jak kto woli. Um, dzisiaj będzie biżuteria i ciuchy.
I powiem Wam, że dobrze, że jednak rozdzieliłam ten haul na dwie części, bo wczoraj pokazałam Wam część haulu, trochę pogadałam i wyszło już piętnaście minut, więc gdybym nagrywała w całości haul, to myślę, że z czterdzieści minut to by było mało. Także teraz już bez zbędnego gadania przechodzimy do haulu zakupowego, żeby też nie było za długo. Ponownie sobie wszystko już rozpakowałam i zacznę od biżuterii, a potem pokażę Wam ciuchy. I myślę, że zacznę od kolczyków. Pierwsze, jakie sobie kupiłam, to takie przepiękne, długie gwiazdy. Kolejne, o to jakieś włosy mam. Kolejne to takie malutkie, nie wiem, czy w ogóle <laughs> będzie dobrze widać. Następne, takie słuchajcie, dwa misie i dwa misie różnego koloru. No super to wygląda, tak mi się spodobały. Dalej takie. Takie agrafki z serduszkiem. Tutaj mam jeden kolczyk, ale mam też drugie, bo drugie zamówiłam. E, to są dwa kółeczka. Jeden no, idzie do jednej dziurki, drugie do drugiej. E, I ten łańcuszek tak sobie tutaj, wiecie, zwisa. E, I teraz tak patrzę, że to jedno kółeczko ma jakby takie cyrkonie tutaj, a drugie jest normalne. Także mam dwa takie, tylko jeden wam pokazuję. E, dalej, słuchajcie, takie malutkie krzyżyki. Tu się coś przekrzywiło. Takie malutkie krzyżyki. I to wszystko, jeżeli chodzi o kolczyki. Tak, więcej nie mam. E, zamówiłam sobie, słuchajcie, zestaw takich trzech łańcuszków z... Tylko ich nie ściągałam już, z lwem. E, jeden jest e, znak po prostu. Jeden to napis. I jeden taki. Mogłam jednak chyba ściągnąć z tych kartoników. O, taki. E, I jeszcze jeden. Tamte są trzy osobne, a tutaj mamy e, jedną całość. I tutaj mamy księżyc, gwiazd, gwiazdę? Tak, gwiazdę i takie e, koraliki jakby. E, mam też bransoletki. To był zestaw trzech. Jeszcze była różowa, ale dałam ją mamie. Takie zwykłe, na gumce. E, jedną sobie kupiłam taką z motylkami. I jedną taką.
I jeszcze, słuchajcie, mam sześć pierścionków, które były w jednym e, komplecie. E, to są takie pierścionki, które możemy nosić, wiecie, tak e, tutaj w połowie e, palca. Ja sobie ściągnę ten swój i pokażę Wam jakie. Pierwszy jest taki, drugi jest taki, trzeci taki, taki zwykły po prostu, czwarty, jak taki gruby łańcuch się prezentuje, piąty i szósty. I słuchajcie, to było tyle, jeżeli chodzi o biżuterię. Teraz przejdźmy do ciuchów. W ogóle jeżeli chodzi o ciuchy, to muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba, że te ciuchy przychodzą w takich workach zapinanych tutaj na taki suwak. I ja na pewno sobie je zostawię, bo na pewno mi się do czegoś przydadzą. Ale dobra, to tak tylko z ciekawości Wam mówię. Zacznijmy od tej pierwszej rzeczy, która dotarła dwa dni po złożeniu zamówienia. Jest to, słuchajcie, sukienka, którą zamierzam ubrać na święta. Ona jest bordowa, rękawy takie przezroczyste i ona jest taka, ona nie jest długa, jest taka do kolan. Chyba do kolan. Jest mi trochę za duża. To jest w ogóle rozmiar, słuchajcie, chyba L, o ile dobrze kojarzę, ale nie jestem pewna. Ym, bo ja w ogóle nie patrzyłam na rozmiarówkę jako rozmiarówkę, tylko na wymiary po prostu. I wzięłam, a nie, to jest zero X L. I ona jest mi trochę przyduża, także moja mama mi ją tutaj sobie wszyje, bo to jest ogólnie sukienka, która ma być luźna, ale ona jest mi trochę za duża, więc mama mi ją tutaj e, do świąt wszyje i będę ją miała na Wigilię. Dalej, słuchajcie, ja kupiłam sobie bluzę, taką z serduszkiem. Ona ma też kaptur, jest bardzo przyjemna, w środku ma taki polarek i to jest, słuchajcie, rozmiar L. Zaraz jeszcze sprawdzę. E, gdzie jest smetka? Tak, to jest rozmiar L i ona jest mi też trochę przyduża, ale ja właśnie chciałam, żeby ta bluza była taka luźniejsza, bo ja wolę takie bluzy luźniejsze. I słuchajcie, zamówiłam sobie jeszcze też leginsy. Przepiękny kolor, takie ombre. I w ogóle powiem Wam, że jak ja je rozpakowałam, to moja mama myślała, że to są trzy czwarte leginsy, ale nie, one są normalnie długie. Ja je, słuchajcie, mam e, od samych kostek po same cycki.
I tu też jest rozmiar L. Ale ja Wam powiem szczerze, że mi się w M-kę zmieściła, bo one się fajnie rozciągają, ale dla pewności wzięłam sobie właśnie L-kę. Bardzo, bardzo fajne są. E, generalnie jeżeli chodzi o ciuchy, to ja myślę, że Wam w weekend pokażę, jak będzie lepsze światło, e, tak w całości, bo teraz wiem, że tak niedokładnie widać. I słuchajcie, zamówiłam sobie kapcie. Takie czarne. O, takie bardzo fajne, z fajną podeszwą, bo powiem Wam, że widziałam identyczne, tylko że nie było zdjęcia podeszwy. I dopiero zauważyłam w zdjęciach, jak ktoś kupił i dodał, że tam była podeszwa taka, wiecie, jak macie w takich kapciach hotelowych, taka bardzo cienka. A potem zobaczyłam, znalazłam te, które wyglądają identycznie jak tamte, ale podeszwę mają normalnie gumową, z czego się bardzo cieszę. W ogóle już dawno nie nosiłam takich kapci, bo obecnie mam takie. Te kupiłam w ogóle na Amazonie w zeszłym roku, jak się tu wprowadziliśmy, bo miałam takie, nie wiem czy pamiętacie, z B M, ale jak kupiłam te na Amazonie, to się okazało, że te są e, mięciutkie, w przeciwieństwie do tamtych. No a teraz, że te już się trochę, wiecie, rozszerzyły i już się zużyły, to stwierdziłam, że sobie kupię takie o. Także będę je nosić. E, I to by było na tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o zakupy. Mam nadzieję, że dzisiaj też nie wyszło zbyt e, długo. Czas na kalendarze, zaczynamy od Profusion standardowo. I z tego co kojarzę, to czternastka była bardzo duża. Tak, zobaczcie, tu jest czternastka, taka duża. Więc jestem ciekawa, co jest w środku. U, co to jest? O. <clears throat> Słuchajcie, mamy zapychacz. I to totalny. A myślałam, że będzie coś fajnego w takim okienku. Mamy, słuchajcie, taką gąbkę. E, podejrzewam, że to jest po prostu gąbka do mycia buzi, bo jest taka duża akurat, że wiecie, e, da się nią umyć buzię. Powiem wam, że jestem w szoku. W zeszłym roku nie było takich zapychaczy. E, no, szczerze mówiąc, nie wiem, co powiedzieć. E, nie, no z tego akurat zapychacza nie jestem zadowolona, bo ja mam swoją szczotkę do mycia mm, buzi Foreo, więc e, przetestuję oczywiście, żeby nie było, przetestuję, zobaczę, jak się sprawdza, ale raczej nie będę tego e, używać, chociaż nie wiem, może mi się odmieni, zobaczymy. E, ale nie jestem zachwycona. E, Asos. Czternastka.
Takie pudełeczko dosyć ciężkie. O, jest jakiś spray. I co my tutaj mamy? Mamy spray do twarzy z aloesem, z czymś jeszcze, ale nie mam <laughs> pojęcia, co to jest. E, I z wodą kokosową. Um, o, jest tu napisane po polsku, więc wam przeczytam. Mgiełka do twarzy z aloesem, adaptogenami i wodą kokosową. E, firmy wam nie powiem, bo nie znam i nie chcę przekręcić, ale może sobie zobaczycie. E, pojemność pięćdziesiąt dziewięć mililitrów. No, zobaczymy, jak się sprawdzi. Bardzo jestem zadowolona. I choinka teraz. Czternastka, coraz mniej tych okienek. O, czternastka coś leciutka. O, jest karteczka. Uwaga, uwaga. Niespodzianka czeka na ciebie tam, gdzie masz suchy szampon. Czyli w łazience, także lecę do łazienki, zaraz wracam. Mam paczuszkę i zobaczymy, co to jest. Wow, wow, dwie rzeczy są, wow. E, po pierwsze, słuchajcie, jest to edycja limitowana Toffee, e, biała czekolada. Ja uwielbiam, słuchajcie, białą czekoladę. E, dlatego podejrzewam, że mama mi to tutaj wsadziła. Nie jadłam jeszcze. No tak, no bo to jest edycja limitowana. E, także bardzo się z tego cieszę. I jest jeszcze jeden produkt. O, e, z Miley. Jest to produkt do paznokci. E, i jest to Magic Gel Remover. E, nie jest potrzebna folia. E, prosta i szybka. Em, taka, wiecie, e, paznokci z salonu, bądź też w-, robione w domu. E, I tu jest napisane, że w sześć minut, e, schodzi lakier hybrydowy. Wow! Powiem Wam, e, muszę wziąć nożyczki, żeby to otworzyć, że ja mówiłam mamie o czymś takim, że widziałam na, na internecie coś takiego i jestem ciekawa, czy to, słuchajcie, działa. I mama mi to kupiła. E, to ma, słuchajcie, piętnaście mililitrów.
No i to jest taki produkt po prostu biały. A że akurat w piątek będę robić paznokcie, to na pewno to przetestuję. Wow. Jestem, słuchajcie, w totalnym szoku, naprawdę. I mega się cieszę. I jest to w ogóle, e, taka gazeta jest Elle. E, albo Eli, nie wiem jak to tak <laughs> poprawnie się mówi. E, i tutaj jest napisane, że e, to był e, Beauty Winner dwa tysiące dwudziesty drugi. Także wow. Super, jestem naprawdę w szoku. Jeżeli chodzi o dzisiejsze okienka, jestem zadowolona ze wszystkiego. Oprócz tego, to jest zapychacz i nie jestem z tego zadowolona. A tak poza tym to jestem. Dzięki bardzo, że byliście. To by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Mam nadzieję, że nie wyszło zbyt długo. Trzymajcie się ciepło, widzimy się już jutro. Pa, pa!